Większość tej Izby uporczywie stara się wysłać europejskie narody na wojnę z Rosją, jak widać w ciągu ostatnich tygodni i miesięcy. Teraz chcą Państwo nas wysłać na wojnę z Chinami. Czy Europa zasługuje na to, żeby być jakimś pośrednikiem w wojnach prowadzonych przez Anglosasów i Żydów na całym świecie? Czy europejskie narody zasługują na to, aby je szantażować, by były zakładnikami jakichś obcych imperiów? Nie, nie zasługują na to. Nie chcę iść na taką wojnę. Powinniśmy sytuację ustabilizować. Nie możemy podsycać napięcia, którego już wystarczy. Pamiętajmy o tym, że Chiny przez samo swoje jestestwo, przez samo swoje istnienie w XX wieku dwukrotnie uratowało Europę przed agresją ZSRR.